Na wyspie Fortnite pojawiły się kolejne zwiastuny eventu, otrzymaliśmy kolejne ważne wycieki na wielki event, już niebawem do Fortnite'a powróci jeden z siódemki, wiemy, kiedy trafią kolejne etapy tego wydarzenia, a już za jakiś czas do sklepu może trafić skin rapera Tentaciona. Siemanko wszystkim, ja jestem Miigao i witam was na filmie z eventu i nowości, lecz zanim one, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty chcesz zgarnąć prezent za trzysta fałdolców, to zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad pięćdziesiąt procent z was tego nie robi i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem. Dobrze kochani, przejdźmy sobie do dzisiejszych informacji, bo jest tego wszystkiego naprawdę sporo, a najwięcej informacji mamy w temacie tego wielkiego eventu, lecz zanim one, mam dla was informacje na temat pewnego kolejnego skina rapera, jaki niebawem może zostać dodany do Fortnite'a. Cały ten temat miałem okazję przedstawiać wam na kanale już jakiś dłuższy czas temu, jakoś w styczniu tego roku, i wtedy leaker Hypex poinformował nas, że została potwierdzona pełna współpraca pomiędzy właśnie Fortnite'em a raperem XXXTentacionem. Sama informacja wzięła się z tego, że producent muzyczny od tego rapera cały czas na swoim profilu na Instagramie informował o tym, że niebawem będzie coś wielkiego związanego z Fortnite'em, a zaraz potem do plików gry została dodana emotka od tego rapera. Sama emotka skrywała się w plikach od stycznia aż do maja tego roku i dopiero w ostatnich dniach została wprowadzona do sklepu z przedmiotami i kosztowała wtedy czterysta fałdolców, a wraz z jej powrotem w internecie znów zaczął pojawiać się temat jego skina w sklepie. Obecnie widzowie, nie ma żadnych informacji od leakerów, od Fortnite'a lub z innych źródeł, że na dniach albo w najbliższych tygodniach jego skórka zostanie dodana do gry, lecz spokojnie wiemy, że ta współpraca będzie miała jeszcze więcej nowości niż tylko ta jedna emotka, która trafiła ostatnio do sklepu. Możliwe nawet, że w późniejszym czasie tego rozdziału dostaniemy taką większą część tej współpracy, która wprowadziłaby nam nowego skina, przedmioty kosmetyczne, a nawet jakiś specjalny koncert na wyspie, bo w ostatnim czasie było ich naprawdę sporo. Tak więc widzowie, jeżeli widzicie gdzieś w internecie film, że na dniach do sklepu trafi jego skórka czy coś, to nie klikajcie w to, bo jest to po prostu zwykły scam i tak oczywiście jego skin w późniejszym czasie może trafić do sklepu, ale na pewno nie wydarzy się to teraz w tym sezonie. Skoro znacie już informacje na temat nadchodzącej współpracy z nowymi przedmiotami i możliwym koncertem, przejdźmy sobie teraz do waszego ulubionego tematu w ostatnim czasie, czyli wielkiego eventu, bo dosłownie cały czas pojawiają się nowe informacje w jego temacie. Na tych ostatnich filmach na kanale wspominałem wam między innymi, że na wyspie Fortnite został aktywowany w końcu portal duchów, ten widoczny tutaj, i świeci on teraz na fioletowo i oznacza to między innymi tyle, że samo wielkie wydarzenie, a bardziej jego przygotowywania właśnie się rozpoczęły.
Co jednak ciekawe widzowie, to nie jedyne informacje na temat wielkiego eventu, jakie pojawiły się w ostatnich dniach, a te kolejne, które trafiły do neta, dotyczą tej wielkiej gwiazdy na niebie, ponieważ to właśnie ona niebawem zaatakuje naszą obecną wyspę. Dla osób zapominalskich to już na dniach na wyspie Fortnite będą aktywowane kolejne jej etapy i sama gwiazda powolnymi krokami będzie wzbijała się coraz to wyżej wyspy, aż w końcu zostanie ona ustawiona tak jak widzicie tutaj i skieruje swój zielony laser prosto w naszą wyspę. Co do nowych informacji w temacie tej gwiazdy, to zostały one podane przez dokładnie tego leakera tutaj, który napisał nam, że w bazie rebelii w tym miejscu na wyspie jest pewien stół, na którym są wyświetlane hologramy i niebawem będzie tam widoczny ten hologram tutaj. Jak widzicie, na jego filmiku został przedstawiony hologram gwiazdy, która jest już na swoim ostatnim etapie, czyli tym widocznym tutaj, i będzie to już właśnie ten finałowy jej etap zaraz przed startem eventu i hologram ten będzie zmieniał się za każdym razem, gdy gwiazda na wyspie będzie się przemieszczała. Obecnie, gdy polecimy sobie właśnie w tamto miejsce, będziemy mogli zobaczyć, że jest tam już aktywowany hologram z gwiazdą, ale właśnie na jej pierwszym etapie, tym, który jest ogólnie na wyspie, a właśnie ten ostatni etap pojawi się, gdy ogólnie trafi ostatni etap eventu na wyspie, tak więc polecam obserwować tą lokację cały czas, bo dosłownie w każdej chwili mogą pojawić się tam jakieś zmiany. Tutaj jeszcze dodam, że na stole tym ma pojawić się jeszcze w najbliższych dniach hologram Gwiezdnego Niszczyciela, ponieważ jak jeszcze nie wiecie, w czwartek w aktualizacji trafi on do gry, a wy gracze będziecie mogli nim normalnie latać po wyspie. To jednak nie wszystkie informacje na nadchodzący wielki event, a następna informacja w jego temacie, o jakiej powinniśmy sobie tutaj porozmawiać, to kolejne jego etapy, ponieważ to właśnie one będą powodowały zmiany na wyspie, jak i na tym stole w bazie ruchu oporu. A więc tak, obecnie jedyny nowy etap eventu, jaki pojawił się w ostatnich dniach, to ten przy portalu, który po prostu spowodował jego aktywację i widzicie go ponownie w tle, a co do nowych etapów gwiazdy na niebie, to mogą się one pojawić w dosłownie każdym, ale to każdym jednym momencie. W plikach gry jeszcze w poprzednim sezonie były już informacje, w jakim dokładnie miejscu pojawi się kolejny etap gwiazdy i widzicie je ponownie w tle, więc logiczne jest to, że Fortnite po prostu musi aktywować jakiś etap i pojawi się on od razu na wyspie. Ja sam bardzo wątpię w to, że pojawi się jakiś kolejny etap jeszcze w tym tygodniu teraz, zaraz przed kolejną wielką aktualizacją, lecz jest jakiś mały procent szans na to i spodziewajcie się, że takie większe zmiany na event i kolejne jego etapy będą pojawiały się dopiero po tej następnej aktualizacji. To właśnie ta kolejna wielka aktualizacja, jak jeszcze nie wiecie, będzie dodatkowo finałową aktualizacją obecnego sezonu Star Warsów, co oznacza, że trafią po niej wszystkie pliki wielkiego eventu, a nawet i pliki na nowy sezon, a gdy trafią już te pliki, będziemy wiedzieć, co pojawi się na evencie, co będzie po nim i wiele innych ciekawych rzeczy.
Jest to dość ważne, bo do tej pory nie wiemy, na czym będzie polegało to nadchodzące wydarzenie i mieliśmy tylko takie małe pojedyncze jego wycieki, na przykład ten widoczny tutaj i możecie go sobie przeczytać, ale nie jest on nadal pewny i po tym update'cie nie dość, że on się potwierdzi, to zaczną pojawiać się nowe jego etapy, a wy pamiętajcie, że Gwiazda na niebie, postać Palpatina i inne rzeczy ze Star Warsów na pewno wezmą udział w tym wydarzeniu. Te informacje były naprawdę ważne, ponieważ wiemy dzięki temu, że Gwiazda na niebie na sto procent weźmie udział w evencie, wiemy, kiedy mogą pojawić się kolejne etapy eventu i inne ważne rzeczy, a jeżeli interesuje was temat aktualizacji eventu, to dokładnie wczoraj na kanał wleciał odcinek na ten temat. A skoro wspominamy tutaj cały czas o evencie i fabule, to pozostańmy sobie już przy tym temacie do końca tego filmu, ale tym razem pod lupę zabierzemy sobie fabułę w trybie O G rozdziału pierwszego, ponieważ otrzymaliśmy zwiastun powrotu pewnej ważnej postaci fabularnej. Chodzi tutaj oczywiście o postać siódemki, a dokładniej to o przybysza, który właśnie przybył na wyspę Fortnite wraz ze startem sezonu czwartego tego starego, a wszystko to zapoczątkowało bieg przeróżnych wydarzeń, które zakończyły się mniej więcej na końcówce rozdziału trzeciego. W ostatnim czasie twórcy gry wprowadzili do sklepu nową ścieżkę muzyczną F N C S, tą widoczną tutaj, na której gracze doszukali się właśnie nowego przybysza i wiedzieliśmy, że wraz z sezonem czwartym w trybie O G jego skórka trafi do karnetu w zremiksowanej formie. Teraz widzowie wiemy już nawet, jak dokładnie będzie wyglądała jego skórka, a wszystko dlatego, że Fortnite wstawił ostatnio krótki zwiastun z czatu tekstowego, na którym pisały ze sobą postacie Fortnite'a, a awatar jednej z postaci prezentował się tak. Jak widzicie, jest tutaj widoczny właśnie ten nowy przybysz, który ukaże się w karnecie bojowym następnego O G sezonu czwartego i widzowie, jest to jednoznaczne z tym, że w końcu od końcówki rozdziału trzeciego do Fortnite'a oficjalnie powróci siódemka, ale niestety tylko do O G trybu. Nie wiemy, czy jego zadanie w kolejnym O G sezonie będzie dokładnie takie samo jak te właśnie ze starego sezonu czwartego, ale jeżeli wszystko będzie toczyło się tak jak kiedyś, to już na koniec O G sezonu czwartego dostaniemy wielki event rakiety, ten, który leciał wam wcześniej w tle. Obecnie nie chcę za bardzo odbiegać od tego, czy będzie wtedy event, bo jeszcze ogrom czasu do tego wszystkiego, ale spodziewajcie się, kochani, że powrót siódemki na pewno przyniesie sporo ciekawych rzeczy do tego trybu, a ja sam mam nadzieję, że będzie miało to jakiś wpływ na tryb podstawowy. Na teraz są to wszystkie nowe informacje w temacie eventu, fabuły i całej tej reszty, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz event, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo dostaniecie ode mnie serduszko w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!